Siemaneczko wam wszystkim, tutaj znowu ja Matrix, ale teraz to nie jest żaden filmik, tylko taki prolog. Otóż to będzie seria dwóch zamków. Moja ekipa kontra ekipa kolegi. No i myślę, że to polubicie bardziej niż moje ostatnie filmy, bo to na 100% będę wrzucał częściej i w ogóle. No i myślę, że wam się spodoba. Plus nowości. Jakie mam nowości? Jak widzicie, mam konto premium, kupiłem. No i chyba tyle. Nic tak wiele. Jutro pewnie odcinek, jak budujemy dom, a później jak pracujemy w kopalni. No to do zobaczenia w następnym odcinku. Narka, mówi do was Matrix.